Halo, halo, siemanko, siemanko, tak jak obiecałem, wierzę Fortnite. Zapraszam do oficjalnego klubu graczy z Polski na samym wstępie. Skorzystam oczywiście z okazji, że jeszcze tutaj jesteście. Zapraszam na nasze codzienne live'y, nie tylko z Fortnite'a, ale z przeróżnych gier, z PlayStation, z Xbox. I no, zapraszam do wspólnej zabawy. Pierwszy raz na Fortnite na PlayStation 5. Także pozwólcie, że jeszcze szybko przejdę do ustawień, bo chciałbym włączyć tryb wysokiego odświeżania, ale nie pamiętam nigdzie, gdzie on jest. O, tutaj jest. Ale może zostawmy tak, bo nie wiem, czy nagrywanie będzie w 4K, jeżeli to zmienię. Także wyszukajmy sobie gierki. Gra rankingowa wyłączona. Ja bym chciał włączyć tą grę rankingową. Tak, gra rankingowa jest włączona. Solo. Sezon Zero nam się właśnie zaktualizował. O nie, nie! Prawa autorskie, nie! Boże, mam nadzieję, że nic nie będzie z tego, aczkolwiek pewnie i tak <laughs> będzie. Muszę wyłączyć jeszcze ten tryb. Wyciszyć niestety trzeba wszystkie. I możemy sobie spokojnie zacząć pierwszy odcineczek bez rangi, solo Fortnite. Zapraszam do tego, żebyście obczajali, jak mi pójdzie. Miejmy nadzieję, że matchmaking będzie dość szybki. Zapraszam również na Rocket League'a. Mam nadzieję, że codziennie jeden odcineczek, chociaż jedną giereczkę uda mi się wrzucić z Fortnite'a i z Rocketa. To będzie takie nasze daily. Teraz możemy sobie spokojnie o, już nie zdążymy potańczyć. Troszeczkę jeszcze ściszę. O, ale chyba... Aha. Nie ma ustawień moich. Też jakby.
Jest tylko Pro Builder, ale więcej nie ma. Bo tutaj jest sterowanie podczas walki. Tutaj wolę mieć edytuj. Tam gdzie jest sprint. Tu jest sprint. Tu wolę mieć edytuj, kucnięcie też jest takie ten. No. Nie będziemy po prostu grali na 100%, będę musiał uważać. I przy następnym filmie zmienić te ustawienia. Widzę tutaj jakiś ciekawy obiekt. Wydaje mi się, że to tam jest największa jatka. Zawsze. Będziemy sobie powoli eksplorować tą mapę. Ale pięknie wygląda Fortnite. Widziałem tam jakiegoś ziomeczka. Ciekawe, czy jest budowanie, czy nie ma budowania. W ogóle chyba nie mam żadnych ustawień, nie mam chyba nawet wizualizacji włączonej, nie? Także trochę lipa jest. Czekałem na jakiegoś prostego killa, ale się nie powiodło. Chłopie, co to było? To nie był bot? Jeszcze na hita go tak uderzyłem. Dziwne. Podpijemy sobie. Energetyka.
I jakieś ulepszenie. Essa, lepszy parkour. Klucze se wezmę, ty dwa. Już robią się jakieś zadania. <laughs> Jakieś zadanka. Nawet automatycznie otwierających się drzwi nie mam włączonych. Także jest grubo. Jestem w strefie, jest dobrze. Potwierdzać edyty muszę. <laughs> Śmiesznie. Śmiesznie będzie wyglądała ta gra, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. Możecie też mi podpowiedzieć jakieś wasze ulubione bindy, ustawienia. Zapraszam oczywiście do dyskusji, jak zawsze. Chciałem się na dół wydostać, a tak nie mogę, lol. No cóż, no cóż. Lecimy. Spokojnie sobie eksplorujemy, szukamy jakiejś tam konkretniejszej broni. Miałem wrażenie, że słyszę skrzynkę. Yeah! Of course. Ups. Chociaż ten też jest dobry. No może zostawię sobie tak. Kasa? Dawaj misiu kasę, zrobię ci kiełbasę. W każdej otwieranej skrzyni znajdę ten wzmacniający płyn. Ciekawy perk. A tu już byłem, albo ktoś tutaj był.
Będzie fajne porównanie w ogóle, nie? Że ten... Pierwsza gra rankingowa sezonu i ostatnia gra rankingowa sezonu. Ciekawe, czy skill trochę wzrośnie. Ja to się lubię bawić tym Fortnite'em. Fortnite jest taki fajny, kolorowy. Zajebiste animacje. Super sprawa. Super gra. Lubię Fortnite'a, zapraszam na streamy do klubu. Dużo ludzi u nas gra na pewno w Fortnite. Nie podlega to żadnej wątpliwości. A, on teraz może biec jakby dłużej, tak? Ślizg. Uuu, domek jak z Sekiro. Uuu. Essa, ile tych. Ile fajnych przedmiotów. Level leci. Oznaczyłem coś, czy co? Jakiś taki dźwięk oznaczenia był. Dawaj, misiu, kasę. Co to miało? Aha. Tu są jakieś prądy powietrzne. O, mam klucz. Wait. Pompę biorę. Pompa SC to teraz będzie.
Nie mam surków, mam mało wszystkiego. Chociaż w sumie po 300. Nie aż tak źle. Włączyłem sobie wizualizację, oczywiście, no, żeby było o wiele łatwiej namierzyć przeciwników. Lekkie palce, no chyba raczej przeładowywanie szybciej. Co bierzemy? Średnie naboje, nie wiem, co to są średnie naboje, ale chyba te do tych, nie? Do karabinów. Aktywuj rozszerzenia. O, trzeci level. Widać, że zaczynamy sezon. <laughs> Od razu widać. No, ale piękny jest ten Fortnite. Trawka, jakieś tutaj o te kwiatuszki, różne kolory. On też jest kolorowy, ten ziomeczek, co ja nim gram. Fortnite fajna gierka. Ładna gra, fajna gra. Strzelają się chłopy. Gdzieś niedaleko. Nie chcę zginąć w jakiś niewaleczny sposób. Bo to ranking, nie? To także wiesz. Wcale nie trzeba mieć dobrego aima ani ten, tylko trochę sprytu wystarczy i I można wtedy zająć wysokie miejsce, nie? Mieć wysokie miejsce, dobry ranking. Nie ma co się kopać z koniem. Dawno nie grałem w Fortnite'a. Może nie będzie to najlepsza, jakaś najbardziej dynamiczna gra, jaką zobaczycie, ale trochę taktycznie podejdę do tematu. Dawaj, misiu, kasę. Strzelają, strzelają, cały czas do siebie strzelają chłopy. Tutaj też się chyba liczy w rankingach, kto ile zabije, nie? A nie ten tak do końca, kto wygra grę, nie? Mi się wydaje. Możecie wytłumaczyć w komentarzu. Amunicji nigdy nie jest za mało. Także zbieramy. O, o. Zabiłem go, ale jaja. A to musiał być jakiś gracz, bo miał te rękawice Spidermana. Dobrze poszło. Uuu, jakiś różowy skar. Przyniósł coś chłop dla mnie. Niedawno grałem w Spidermana, to teraz mogę się pobawić. Ale expa dostałem. Zara piąty level. Let's go!
20 minut ponad nagrania. Nieźle. Chyba za bardzo nic mnie tutaj nie zainteresuje. Lecę riftem. Aj, chciałem się od razu rozpakować, ale... Mogę teraz nad kimś przelatywać nieopatrznie. Ktoś może do mnie zacząć strzelać. Znowu ta ręka Spidermana. Coś słyszałem. Ale co to było, to nie wiem, takie... Uuu, jakby ktoś kijem machnął. Tylko 6 osób. Dron sobie lata. Uuu, ktoś zdjął kogoś snajperką. 40 metrów. Tutaj widać, że coś tam się lali. Ten dron, mam nadzieję, że mnie nie zaatakuje pierwszy. Narobi tylko niepotrzebnego hałasu. O, o. Ziomek gdzieś obok mnie był.
A, chyba już wszystkie mam. Nie mogę mieć więcej ulepszeń, ale mogę się bardziej uleczyć. Skrzynka. Zawsze jakiś exp, jak to się mówi, co nie? Tutaj jakaś ściana widzę, ktoś postawił. Serio, to tam jakiś bot do mnie strzela? Kurde. Ale zrypałem. No trudno. Jakbym za swoich lepszych czasów dorwał pada, to może bym coś tutaj powalczył, ale jak na pierwszą grę, to i tak wydaje mi się, że w czwórce jest spoko. Dzięki za obecność. Zapraszam do klubu. Na streamy codziennie, które się odbywają na tym kanale. I Srebro 1, nowa ranga. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Pierwszy odcineczek wlatuje. I pozdrawiam Was, kochane kociski. Do zobaczenia.